T V Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Gratulujemy, Mariusz, zwycięstwa, aczkolwiek trzeba zauważyć, że to nie były łatwe trzy punkty.
Nie, myślę, że wyszarpaliśmy tak naprawdę te, te trzy punkty. Udało się po tej jednej akcji, gdzieś tam błędzie stoperów Zagłębia. I na pewno cieszymy się, że, że podtrzymujemy tą passę.
Czy Zagłębie zaskoczyło Was swoim sposobem grania? Bo tam wielu młodych zawodników też z, z Akademii Zagłębia bardzo dobrze się zaprezentowało i no, wyglądało to też dobrze na boisku.
Tak, no Zagłębie od lat znane z tego, że tutaj grają chłopaki raczej w rezerwach z Akademii, młodzi. No ale mimo wszystko mają pomysł na grę, potrafią zaskoczyć, potrafią grać w piłkę i, i właściwie tego spo- się spodziewaliśmy.
Drugi mecz po kontuzji, drugi mecz z bramką. Zrobiłeś dzisiaj to, czego się wymaga od napastnika. Chyba jest powód do satysfakcji.
No na pewno, tym bardziej, że ta bramka daje nam zwycięstwo, daje trzy punkty, także, także na pewno się cieszę.
Kibice na pewno są ciekawi, dlatego zadam to pytanie, jak zdrowie? Wszystko w porządku? Już nie ma śladów po kontuzji?
Jeszcze tam ta noga trochę daje się we znaki, ale, ale nic, trzeba, trzeba grać, trzeba walczyć i nie zwracać na to uwagi.
Ale mieliśmy okazję zobaczyć, że noga nadal bardzo dobrze ułożona, strzał precyzyjny i chyba też trochę fanu z tego, z tego gola, bo ładny.
Tak, tak, to na pewno. To na pewno. Już, już gdzieś mówiłem, że rzadko strzelam ładne bramki, tu się udało, także, także to jest podwójna satysfakcja.
Gratulujemy raz jeszcze zwycięstwa, wielkie dzięki.
Dzięki.